Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kacper Kuryłowicz. A to jest Sniper Elite trzy Ultimate Edition Afrika. Sorry, że tak będę mówić, ale się po prostu tak wkurzyłem przed chwilą. I zaraz wam opowiem dlaczego. Nagrałem sobie odcinek, co nie? Przeszedłem tą całą misję. W ogóle byłem cały happy, że w końcu ją skończyłem. No. W ogóle fajne żarty mi w ogóle wychodziły w niektórych momentach. I się tak wkurzyłem, bo co się stało? Eee, niechcący. Na koniec odcineczka, co nie? Eee, znaczy, przecież my jej do końca nie przeszliśmy, ale e, chciałem sobie zrobić zapis. Eee, no i właśnie. Chciałem zrobić e, pauzę w nagrywaniu, żeby wam tego nie pokazywać, jak robię zapis. Eee, no i tak, zamiast kliknąć, żeby, żeby była przerwa w nagrywaniu, to kliknąłem tak, żeby właśnie wyłączyć nagrywanie. Więc super w ogóle. Się wkurzyłem. Musiałem w ogóle od początku robić całą planszę, co w ogóle było irytujące, chociaż tak daleko nie przeszliśmy oczywiście. No ale jednak. Bo trochę to zajęło mi, aż tutaj znowu byłem. Jak widzicie, w ogóle odkryłem nową taktykę, która się bardzo dobrze sprawdza. W tym odcinku, który mi się... Czy nagrał mi się, ale był do dupy w ogóle. Walczyłem nimi tutaj przez dziesięć minut. Aż w końcu wygrałem, bo ich wystrzałem ze snajperki. A tutaj po prostu oni walę z tej z, z Panzerschrecka, czy jak tam to się mówi. I w drugiej minucie nagrywania, czy tam trzeciej, nie wiem, już ich nie ma. Tam jakiś pojedynczy zostali.
Tutaj mamy jakiegoś... O, w ogóle chyba był granat. Wiecie co? Jeszcze raz sobie wezmę pancerz Shrika. Tak, chcę wziąć amunicję. E, I tak w ogóle chciałam się was zapytać, jak wam minął dzień? Mi nawet dobrze. W ogóle fajnie było, bo nie miałam lekcji. Pojechaliśmy do opery w Białymstoku. Zobaczcie ze sławnym pisarzem. No, on tam opowiadał o książkach i tak dalej, nic takiego super interesującego. Ale za to mieliśmy tylko dwie lekcje. Więc super. No. No, no było tam w tej operze, ale zawsze to lepsze niż siedzenie na lekcji i słuchać, jak nauczyciele gadają, co? No właśnie. O, tutaj w ogóle jest apteczka. Hmm. Dlaczego ten oficer się nie rusza? Bo już wszystkich zabiłem. Nie wiem, w ogóle sorry, że dam przez nos. No, mam lekki katar. Muszę stąd chyba zejść. No może najpierw weźmę sobie bandaż. Już trochę żyćka sobie dajmy. No, Jezu, co nic nie umiem robić. Jakiś firany, jakiś szpital jest. Aha, dlatego nie mogłem cię znaleźć. I ciebie też. Wy byliście w środku, oczywiście. No nie wierzę! Zabili mnie! Uff, wiecie co? Uff, zrobię cięcie i pokażę wam w końcu ten oficer ruszy swoją tłustą dupę. No, słuchajcie ludzie, w końcu mi się udało pokonać ich. I to co? Będzie koniec już misji? Czy nie? Zaraz zobaczymy. Na razie sobie wchodzimy na po drabinie.
I czy coś się stanie? Jest gołe niebo, ładny widoczek, ładny. No co, koniec misji?
Looks like he's made it out. I should be able to cover him from up here.
Nie! Jeszcze muszę go osłonić. Czego tu się spodziewać? sześćdziesiąt dziewięć.
Sounds like he could use a little help.
No dobra, to będzie łatwe, tylko trzeba mu oczyścić teren. Więc dobra. Mm. Kurde, przecież oni go zaraz zabiją. No tak się pakuje w takie tarapaty. A, że też nie mogą wezwać wsparcia, co? Jakiegoś powietrznego, żeby jakiś helikopter po niego przyleciał, czy co? Tylko nie, muszę działać na własną rękę. Może coś po niego przyjedzie, ale... Kurde, ktoś tam do niego chyba strzela. Dobra. Awans na sierżanta stopnia pierwszego. Super. Dobra, gdzie oni są? Nikuś, zostaw to. Aha, tutaj. Strzelam do, strzelają do niego. O, o, panie sierżancie. Gdzie on był? Tutaj. Dobra, panie sierżancie, może pan ruszać. Czy coś jest niejasnego? Widzę go. A ja nie widzę. Nikuś! Aha, tu jest. Mogę sorry za Nika, ale biega. Ja go odznaczałem? No nie wiem. Ale biega w ogóle po całym domu, drapie we wszystkie drzwi. Mm. Mm. Coś nie gra. O kurczę, teraz z kilku stron do niego walą. Ostatni nabój. Dobra, teraz muszę przodować. Szybko, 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 szybko.
Możecie wpisać też w komentarzu, e, jak ma ta postać się nazywać, bo wiem, że ona ma jakąś swoją nazwę, ale nie pamiętam. Mm, jak ona się tam nazywała. Mm, a więc dajcie jakieś śmieszne imię w komentarzu. Ale tak wiecie, na przykład, nie wiem, Stasiek, czy jakiś Wiesio. No takie o imienia, żeby jak na przykład ktoś w następnym odcinku to oglądał, to żeby się chociaż raz uśmiechnął. O, dobra. W ogóle nagrywam to w piątek, a więc kto nie lubi, kto nie lubi piątków i poniedziałków, łapka w górę. Mm, wiecie co? Ja się boję, że zaraz zginę. To wiecie co? Ja może sobie szybko zrobię szybki zapis i się z wami widzę. Okej, już zapisałam grę, a więc wznawiamy se. Hmm, może szczelimy tam samochód. Nie wybuchnie, może tam koło niego ktoś siedzi. No i ciężarówka zniszczona. Kto do niego tam strzela? Nie jestem pewien. Ale właśnie ktoś strzela, no widzę.
He's taking a lot of punishment.
No kurde, kto to? Aha! Tutaj jest ta łysa pała, co w kącie nie stała. Ja go też nie odznaczałem, no ludzie, przecież widzieliście go. A więc jak oni są zaznaczeni, nie mam pojęcia. Tam widzieliście, przez chwilę był znacznik. O, widzicie? Znowu. Aha, bo oni teraz schodzą. Zrobiłem go, nie? Dobra, piękna eliminacja. I kolejny. Super. Daleki strzał w ogóle. No i co, czy to już? No nie wierzę. Teraz trzeba chyba, chyba szybko działać. No, oto ho. Mm. Panie oficerze, niech pan jeszcze chwilę zaczeka. Tutaj jacyś goście są.
Mm, wiecie co? To strzelanie do nich na odcinku to chyba nawet nie ma sensu. I wiecie co? Ja zrobię cięcie i się z wami chyba zobaczę po tym, jak ich wybiję, bo to naprawdę trwa i trwa. Tak może trwać chyba nawet nieskończoność. Nie wiem, ile to będzie trwać, ale już sporo ich wybije, wybiliśmy. No dobra, wybiję tego i robimy cięcie. No kurczę. Czy to będzie koniec? Nie, to nie będzie koniec.
I think that was the last of
Dobra, robimy cięcie, kiedy on tam dojdzie do celu. To z wami e, zobaczę. Słuchajcie ludzie, od razu po cięciu on się skończyła misja. Jak widzicie. Może były dwie trzy sekundy cięcia. No on już tam już doszedł. Ehm, więc niepotrzebnie robiliśmy cięcie. No dobra. Zobaczmy, co będzie dalej. E, wiem, że się od razu załaduje druga misja, ale my jej nie będziemy robić. Nie będziemy jej robić, tylko o, brak schronienia. Udało ci się zdobyć trofeum. Bardzo dobrze. Ofiary dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt ileś tam. Sierżant stopnia pierwszego, to już wiemy. To mi się nie chce wierzyć, że aż tyle ofiar było. Premia kadeta. Karty kolekcjonerskie. No i dobra, kontynuuj. To będzie kolejna misja, ale my sobie jej nie zrobimy.
the troop behind Project Zoika.
Jeśli będziecie chcieli, będzie ona na moim odcineczku. Ale to jak będziecie chcieli. No i to jest moje wyposażenie. Moje pokażę, taka snajpra, taki karabin, pistolet. No i tutaj dodatki. No. E, I dobra, ziomeczki. E, to by był koniec tego odcineczka. E, Sniper Elite trzy Ultimate Edition Afrika. I będziecie chcieli, zrobię kolejną misję. A to już zależy od was. Do zobaczenia, do usłyszenia, papa. Napiszcie w komentarzu. Następny, znaczy, następny filmik to będzie unboxing jakiś, a więc napiszcie, czego byście chcieli unboxing. No dobra, do zobaczenia, do usłyszenia, papa. Cześć. Żegnam wasz Sniper Elite trzy Ultimate Edition Afrika.